Jak wybrać najważniejszy sprzęt AGD do niewielkiej kuchni? Szczególnie kiedy uwielbiacie sami pichcić. To ja, Grzegorz. Jesteśmy w filmie Amica. Dziś z wizytą mojego chrześniaka, który razem z narzeczoną wprowadził się do nowego mieszkania. Ciasne, ale własne, co Tomek? Pomagałem młodym przewozić kartony. Viv też pomagała. Męczyć Nelly, rzecz jasna. Jesteśmy właśnie w najważniejszym miejscu domu, czyli w kuchni. A to prezent od najlepszego wujka, bo łóżko można kupić później. Ale jak tu funkcjonować bez kuchenki? Idealnym rozwiązaniem dla Natalii i Tomka okazała się kuchnia wolnostojąca. To taki nierozłączny duet, dokładnie jak oni. Sprytne rozwiązanie dla tych, którzy chcą mieć wszystkie wypasione funkcje dostępne w nowoczesnym kuchennym sprzęcie. A do tego taniej, bo dwa w jednym zawsze wyjdzie korzystniej niż płyta i piekarnik kupione osobno. Najważniejszy w gotowaniu i pieczeniu jest efekt, czyli żeby wszystkim smakowało. A kto upiecze ciasteczka dla gości? Tomek? <laughs> Niestety, nie tym razem. Gdy Tomek robi formę, Natalia zajmuje się ciasteczkami. Pomaga jej BakingPro System, dostępny również w kuchniach wolnostojących Amica. Daje gwarancję, że ciasteczka wyjdą idealnie. Nawet w piekarniku, którego jeszcze nie wypróbowała. Tak, pojawiło się hasło ciasteczka i dziwnym trafem od razu Viv. Czyli teraz będą się musiały bardzo szybko upiec dla naszego łasucha. Na szczęście piekarnik z BakingPro System nagrzewa się w 3 minuty. To najlepszy wynik na rynku. Ten piekarnik ma chłodny front dzięki trzem szybom izolującym ciepło. Natalia zna apetyt Viv, więc się przygotowała. W piekarniku pieką się 3 blachy ciastek jednocześnie. Najlepsze jest to, że wszystkie ciasteczka wypieką się równomiernie. To dzięki precyzyjnej dystrybucji ciepła na każdym poziomie. Na rodzinny obiad możecie bez problemu upiec indyka według mojego przepisu. Miejsca nie zabraknie. Ten piekarnik ma aż 77 litrów pojemności. A kiedy nic się nie piecze, duży piekarnik pomieści nawet cały komplet garnków. Niezły patent przy małej kuchni. Ale wracając do naszych ciasteczek. Zobaczcie, już upieczone. Wyglądają przepysznie. Dobra, deser gotowy. Zanim ciastka ostygną, czas na danie główne. I tu wkracza Tomek. Fan wschodnich sztuk walki i wschodniej kuchni. O, niezły schowek. A co tam macie? O, dalej nie pytam. Tomek jest fanem gotowania na kuchni gazowej. Chińszczyzna. Mniam. Teraz to ja już nie mogę się doczekać. Dzięki palnikowi WOK patelnia równomiernie się nagrzeje, a jedzenie szybciej trafi na stół. Zobaczcie, mimo ciężkiego woka nic się nie chwieje. Danie gotowe. Viv, pomóż nakryć do stołu.
No to smacznego! Podsumujmy. Natalia i Tomek, którzy bardzo lubią gotować, w swoim nowym mieszkaniu mają kuchenkę Amica z innowacyjnymi funkcjami, które pozwalają im wyczarowywać idealne potrawy. I są mega zadowoleni. Ale nie musisz ufać tylko im. Zaufaj milionom Polaków, którzy od lat wybierają sprzęty Amica. No to już po imprezie, co widać. Kuchenka też wymaga czyszczenia, ale nie martwcie się, to będzie banalnie proste. Kuchnia wolnostojąca Amica ma funkcję czyszczenia parowego. Wystarczy wlać szklankę wody na blachę, ustawić temperaturę na 50 stopni Celsjusza i funkcję grzejnik dolny na 30 minut. Potem wystarczyło tylko przetrzeć gąbką, umyć ciepłą wodą z płynem do mycia naczyń i gotowe. Wszystko poschodziło. Bez żadnej szkodliwej chemii.